Słuchajcie, niegodziwcy!
To do nas!
Ja, Palmerin de Launfal, wzywam was do skruchy! Wejrzyjcie w wasze serca! Czy nie widzicie, że są czarne?
A to ci jasełka.
Nie godzi się nękać maluczkich i rabować ich mienia. Zejdźcie z drogi występku, a poniechamy was.
No, dobra. Bardzo to wszystko było zabawne, pożartowaliśmy sobie, pośmialiśmy się, a teraz wypierdalać, bo cierpliwość stracę, tak?
<laughs> Nie, czekaj, Zork! Oni tacy pocieszni. Może znają też jakieś sztuczki.
Ej, komedianty, a żonglować potraficie? <laughs> Albo tak, że jeden ogniem zieje, a drugi pierdzi. <laughs>